Oho, Dziunia wyczuła kocimiętkę. <laughs> Ćpunka. Gryzonia nie reaguje. Gryzuś o jedzeniu myśli teraz. Patrz tutaj, kochanie. Co jest, Dziunia? Co to? <laughs> Oj, oj, oj. Już się wytarzałam, tak? <laughs> Jezu. No oczywiście muszę się wytarzać w kocimiętce, tak? Moja mała ćpunka. <laughs> O. Gizmo! Twoja kocimiętka jest. No ale Dziunia była pierwsza. Gizmuś! Chodź! Idzie Gizmo. Chodź, Gizmuś, zobacz, co tu jest. No co tu jest? Zobacz. Oho, <laughs> jest i drugi ćpunek. Patrz. No. <laughs> Dzień dobry. Gryzoń zajęty jedzeniem. Nie będziemy mu przeszkadzać. No, tam jest. O. Wstaniemy, będzie lepiej widać.
<laughs> Nie da mu. Daj mu troszkę. Boże, ty się cała wytarzasz w tym. Dziunka, daj troszkę Gizmusiowi. Daj troszkę Gizmusiowi. No daj, ty moja kochana. Daj mu poćpać. <laughs> Ty się już cała wytarzałaś w tym. Daj drugiemu. Ćpunku, moje kochane, moje maleństwo moje. Ty też, moja kochana, ty moja, ty ćpuneczko, ty narkomanko. Gryzoń. Chodź. No. No chodź. Zobacz. Jest gryzoniek. Jest nasze kochane drugie. Trzecie. Oho, <laughs> coś tu mi pachnie, tak? Munio, daj się wytarzać gryzoniowi, chodź. A dawaj brzucha. <laughs> Dawaj brzucha. O, ty lubisz po brzuszku, lubisz. No. Co on wyprawia? Co gryzońku? A gryzoniek do mnie woli, tak? On tutaj na pieszczochy woli. Moje kochane. Moje maleństwo chorowite. Chodź. Chodź do mnie. Moje kochane.
O nie. O, jego nie interesuje kocimiętka. Ma w nosie. No, on chce do pana, na pieszczoszki, na głaskanie. Oj, oj, oj. Widać, że chorowitek się nam tu przewraca trochę. No tak, dla niego najważniejsze to głaskać, a nie tam jakieś kocimiętkami się będziemy przejmować, tak? Głaskać chcemy. O, ten se niech ćpa. <laughs> A my się tu głaszczemy. Moje kochane, moje maleństwo, Boże. No, na raczysko chory. Nerek. Niestety. A do tego problemy z błędnikiem, jak widać. Ale no, weterynarze wszyscy mówią jednogłośnie, że no niestety operacji by nie przeżyło. Kocisko jest zbyt wycieńczone pierwszą chorobą, żeby zająć się tym jego ruchem i tym błędnikiem. Ale nie wygląda, prawda, na wycieńczonego. Jest piękny, grubasek, a przytulasek. Wszystkie mam koty bardzo kochane, jak widać. A tamta sobie siedzi teraz tutaj przy moim rowerze. Jak widać, moje kotki wszystkie są kochane, ale ten jest wyjątkowy. Te oczka piękne, to jest wyjątkowe kocisko. Nie opuszcza mnie o krok. Po prostu cały czas byłoby przy mnie. A ty co, ty łobuzie, to mój pierwszy. To on właśnie był chory na zapalenie tutaj płuc. Przeżył śmierć kliniczną po wstrząsie anafilaktycznym. Ale ogólnie wszystko się ogólnie dobrze skończyło, jak widać. Ajajaj, pazurki, pazurki, kochanie. No tak. No tak, nie no, musi pieścić się, musi. Oj, moje kochane. <laughs> Moja łapeczka, ty. Moja ty. Tak, no przecież cię kocham. A to moja krakowianka. A z Krakowa przyjechała. To mi pani przywiozła ją do mojego Gizmusia. A on trafił do mnie gdzieś w styczniu. Z takiego domu tam opieki dla zwierząt, ze schroniska takiego. Obejrzałem o nim filmik i od razu się zakochałem.
Wiedziałem, że jest bardzo chory, ale to w niczym nie przeszkadza. Jak ma domek kochany staruszek. A ty, ćpunie, dawaj brzucha. Dawaj tu brzucha, ty. Ćpunie, ty mój. Ćpunie. Ćpunie. Nie, łobuzie. <laughs> Łobuziaku, ty mój. Dawaj brzucha. <laughs> Dawaj brzucha. A to jest tak, to jest pieszczoch brzuchowy. Wszystkie pieszczoszki po brzuszku to tak, jak najbardziej, jak najbardziej lubimy, tak? To jest pieszczoch grzbietowy. Wszystkie pieszczoszki po grzbiecie, jak najbardziej, tak, kochamy, lubimy. Lubimy wszystkie pieszczochy po grzbiecie. A to jest pieszczoch ogonowy. Wszystko pod ogonem, <laughs> nad ogonem, pod ogonem, wszystko nad ogonkiem. Lubimy tutaj przy kręgosłupku. A, ta uciekła. Muszę trochę coś o tym łobuziaku powiedzieć, co? O Jezu, Jezu. A co tu o nim mówić, jak to ło? Pieszczoszka. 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 No, on waży ponad 6 kilo. Proszę zobaczyć, to jest bardzo olbrzymi kot, ale nie ma nadwagi. To on taki po prostu jest. Jestem taki, tak? Jestem dużym kotem. Jestem dużym kotem. Jestem dużym kotem, ćpunem. Miał? No tak, dobra, zostawię cię, pozwolę ci ćpać. <laughs> Ty już nikogo nie wpuścisz do ćpania, co? No. No. <laughs> Co tam się dzieje? Puścisz Dziunię trochę? Fredzia. Piękna szylkreta, co? Puść ją trochę. Masz, Fredziunia, trochę ty ćpunka. Masz. Bo on ci nie da. Moje kochane. No a gryzoń, jak widać, gryzoń na kocimiętkę nie reaguje. Ma w nosie, jego interesuje jedzenie i przytulanie. <laughs> A nie tam moje. Ty myśl, paputki śliczne, różowe, ty moje kochane, ty piękne. Te ząbki. A ma najpiękniejsze zęby ze wszystkich kocisk. Weterynarz go bardzo chwali, znaczy mnie i jego, no nie, że ma takie piękne ząbki. A my po prostu myjemy ząbki. Tylko dziś taką specjalną pastą dla zwierzątek.
Wszystkim myjemy, bo Dziuni to trzeba, bo ona ten. Staruszkowi jedynie nie myjemy, bo staruszek to już prawie w ogóle ząbków nie ma. I a do tego, no nie, <laughs> jakby tu powiedzieć, mycie jemu ząbków to jest po prostu o, to jest na tyle stresujące dla niego, że nie ma co. Aj, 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 tak, dawaj brzucha. Tak, dawaj brzucha. Tak, to jest, jak mówiłem, brzuszny pieszczoch. Brzuszny pieszczoch, brzuszek to jest jego miejsce do pieszczoszek. Nie, nie ruszę, dobrze, to był sygnał nie dotykać. To nie dotykamy. Już znam na swoje tyle koty, że wiem, kiedy zaczynam je drażnić. No, pożegnamy się. Pa, pa.